Dzień dobry, witamy. Z powrotem jesteśmy w Wólce. Dzisiaj drugi raz puszczanie, ale zwiększyłem troszkę armię. Jest 28 gołębi. Daleko to nie mają. Ale jest część, co w ogóle była niepuszczana, ogólnie młodych napchałem. No i to początki. Także zobaczymy, co to towarzystwo zrobi. Tym bardziej, że dostawali teraz na ornitozę lek, to też gołębie osłabione. No młody, brykaj. Co ty chcesz, żeby cię zawieźć? No, ten sobie przystanek na siatce zrobił. Chciał posiedzieć na siatce. No. Jasna, też puszczona, świeża. No, Berlinga nie dawałem nigdy, a siedzi chyba ze 2 lata. Albo i 3. Ale nigdy nie uważałem, że on jest munderek. No dobra, zobaczymy, co to jest. Jedziemy do domu. No i dobra, jesteśmy w domu. O, jest dwa gołębie, ale szwagra z wczorajszego lotu. A i moje są. Ale moich jest, nie wiem, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 chyba. Tu 18. A tu jeszcze jakiś szwagra z wczorajszego lotu siwy przyszedł. No coś jest, ale 28 było dane. To cała grupa, dobrze, fajnie, cała grupa przyszła. Zaraz zobaczymy, co to siądzie. Na pewno wszystkie to nie przyjdą, bo tam ze dwa takie sikuty były dane. Gdzie te gołębie? Tu są. O. Pokażę. Tipler jest. Dobra, zobaczymy, czy jasno wróci. Damy pauzę. No więc na chwilę to tak się przedstawia. Czy jest, tu widzę dwa. Tipler 3. No nie ma jeszcze gołębi wszystkich, no na pewno. 3, 6, 16 czy 17 chyba.
Berlingów nie ma, samca już widzę. Jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10 na 12, 13, 14, 16. To jeszcze nie ma 10 gołębi. Jasna już teraz nie zawitała z nimi. Ale koka jest. Myślałem, że znowu w huk wali. Ale jest. No. Nie ma jeszcze po tiplerze ciemnego. Także się rozbili. Zobaczymy, co będzie dalej. Tych nie wpuszczam, zobaczymy. No więc to się przedstawia na razie, że jest 17. 17, ale ponad 10 gołębi nie ma jeszcze. I to nie były gołębie łapane, to tylko jasne jest łapane. A to resztę zawinęło gdzieś w drugą stronę. I nie trzeba dalekiego dystansu, żeby poginęły. Także zobaczymy, co to zrobią, bo Berlinga to była puszczana, ale to gołąb nie ganiany w ogóle. To może być tak, że amen w pacierzu. Nie wróci i tyle, no ale dobra. Na razie tu na niebie nic nie widzę, także rozłączam się. Hejka. No akurat jeszcze widzę trzy przyszły. Szukają miejsca. O. A nawet cztery, bo jeden wysoko jest, zajebiście wysoko. Oj, chyba będzie Berling jeden, a nie wiem, jednego to nie puszczałem w ogóle. To jest tacika Krasuskiego samczyk. Uważam, że on nie jest mądry. I nie wiem, co to siada. No siadł Berling, samczyk. Jednak coś tam w głowie ma. Dwa. Czepel, siad. O. No i młody. Młody już był raz puszczony. To raczej powinien wiedzieć. Dobra, daję pauzę, zobaczymy. A więc panowie tak, przedstawia to się. Jest 21 gołębi. To jeszcze 6 nie ma.
No. Nie ma berlingi młodej. Widzę. Nie ma młodych sierściuchów. No i nie ma jasnej. Oczywiście jasna to przyszła, chyba takiej się udało. No. Zresztą jasna nie własna. No zobaczymy. Dobra. Leci tutaj berling jeszcze. To samica była puszczana, to raczej powinno to bynajmniej szukać domu. O, jest i bocianka od tego cwaniaka ciemnego. Ona też nie była nigdy puszczana. Dobrze, tylko że berling przyszedł młody, a nie tamtoroczny. To jest 23, to jeszcze 4 gołębie. <laughs> Młode idą, a starych nie widać. Dobra. Hejka, pozdrawiam. Tyle na dzisiaj. I tyle. Hejka. Trzymajcie się.